Dzień dobry, Jarosław Kociszewski, zapraszam na Światownik. Zagrożenie terrorem jest rzeczywistością w Europie, z którą każdy z nas w jakiś sposób musi się zmierzyć. Ufamy służbom, które jednak w dosyć ograniczony sposób mogą sobie z tym zagrożeniem poradzić, dopóki przeciwko radykałom nie wystąpią przede wszystkim społeczności muzułmańskie w Europie. Moim gościem jest dr Marta Widy - Behiesse z Zakładu Instytutu Europejskiego UW.
Dzień dobry.
Dlaczego nie widzimy zdecydowanych, masowych protestów społeczności muzułmańskich w Europie? Bo przecież to, co się dzieje, w dużej mierze również w tych ludzi uderza.
Ja myślę, że tak, zdecydowanie uderza w tych ludzi. Przede wszystkim tak naprawdę, bo poza bezpośrednimi ofiarami wszystkich zamachów, ofiarami jest społeczność muzułmańska, która tutaj od wielu lat czy od wielu pokoleń próbuje sobie zorganizować życie, wypracować miejsce, no, trochę wsiąknąć w te społeczeństwa europejskie i każdy taki zamach, każdy taki atak te ich szanse przekreśla bardzo konsekwentnie i tę pracę, którą wykonują pokolenia od około 70, 50 lat, zostaje bardzo szybko przekreślony. Z jednej strony. Z drugiej strony, mówi pan, nie widać. Rzeczywiście nie ma takich działań zorganizowanych na skalę międzynarodową, żeby wszyscy muzułmanie europejscy czy wszyscy muzułmanie zachodni się zjednoczyli w jakimś określonym działaniu, takim konkretnym działaniu, bo Not in my name czy różne tego typu akcje na portalach społecznościowych są widoczne, no ale powiedzmy sobie, zasięg tego jest niewielki.
Ale one są lokalne.
Natomiast właśnie tak jak pan mówi, one są lokalne i ich się nie nagłaśnia. Pojawiają się informacje o tego typu działaniach w mediach różnych lokalnych, krajowych, natomiast nie przenikają na przykład do Polski, no bo są o określonym, niewielkim zasięgu. Z czego to wynika? No, tutaj kwestii można by poruszyć kilka. Przede wszystkim społeczności muzułmańskie w Europie, nie społeczność, a społeczności, one są ogromnie różnorodne. One nie są w żaden sposób połączone, zjednoczone, nie tworzą żadnego lobby ani na swoją korzyść, ani właśnie po to, żeby...
Ale to jest podział w zależności od źródła islamu, czyli sunici, szyici, podział geograficzny, czyli Turcy, Afgańczycy.
Głównie chodzi tutaj o kraje pochodzenia, tak, głównie chodzi o kraje pochodzenia, ale chodzi też o takie podstawy ideologiczne i o sposób rozumienia tego, czym jest islam dla nich, jak postrzegają swoją religijność, jak ją realizują, ale również jak się odnajdują w krajach przyjmujących. Dlatego, że spore grupy oczywiście są tym takim no, ubogim marginesem problematycznym, ale mamy też coraz większą klasę średnią. Zaczynają się wyłaniać też elity spośród tych właśnie muzułmanów europejskich. To są takie procesy powolne, mało mediatyzowane, no bo też są mało atrakcyjne medialnie, natomiast na szczęście one się odbywają.
Mamy intelektualistów muzułmańskich w Europie, którzy mają też różne sposoby reagowania, różne sposoby postrzegania tych sytuacji. I tutaj bardzo ciekawie się śledzi ich dyskusje, na przykład właśnie wśród muzułmanów francuskojęzycznych, zarówno francuskich, jak i belgijskich, jak i szwajcarskich. Oni między sobą dyskutują. Myślę, że ta dyskusja na poziomie takim z jednej strony akademicko-intelektualnym, ale z drugiej strony ona z czasem przyniesie pewne efekty, bo oni kształtują w tej chwili swoje nastawienie, swoje relacje ze światem przyjmującym, z islamem.
Ale to oni powoli z punktu widzenia akademickiego kształtują swoje nastawienie, ale z drugiej strony mają radykałów, którzy również kształtują nastawienie swoje społeczności i oni, jeżeli chodzi o czas, są dużo lepsi.
Tak,
Te ich działania są dużo szybsze, w związku z tym,
bo są bardziej spektakularne.
ale przez to wygrywają.
Bo są bardziej spektakularne.
Przez to na przykład doprowadzają do coraz większej czy nienawiści, czy przynajmniej antagonizmu między różnymi społecznościami, co no, może skończyć się chociażby pogromami, przed czym przestrzegają służby francuskie
Tak. Tak, zgadza się, ponieważ każdy kolejny zamach, każde kolejne tego typu wydarzenie z jednej strony sprawia, że muzułmanie, zresztą jak się z nimi rozmawia, ze znajomymi muzułmańskimi, to jest bardzo częste. Oni nie bardzo wiedzą, jak mają reagować w takich sytuacjach, dlatego że z jednej strony chcieliby być obecni z tym społeczeństwem francuskim, chcieliby przyjść na, nie wiem, manifestację Solidarności, ale z drugiej strony padają też takie komentarze, no ale jak ja się tam odnajdę, bo mnie się utożsamia właśnie z tym islamem, z tymi terrorystami. W związku z tym, czy my jako muzułmanie jesteśmy tam mile widziani. To taka reakcja trochę też no, obronna samej społeczności muzułmańskiej, która nie czuje się w pełni zintegrowana, zaakceptowana, nie czuje się w pełni przyjęta przez społeczeństwa europejskie i uprawniona przez to do tego, żeby się z nimi solidaryzować. To z jednej strony. Natomiast z drugiej strony no, mamy takie działania, jak chociażby udział w mszach tych niedzielnych po zamordowaniu księdza, ale jest taki bardzo ciekawy przykład matki Imada, tak, jednego z ofiar, on był żołnierzem i został zamordowany przez Mohameda Merada w 2012 roku. Była to jego pierwsza ofiara, później synagoga, dzieci w synagodze, ale pierwszą ofiarą był żołnierz muzułmański, francuski żołnierz służący, to było w Tuluzie.
w Marsylii.
I jego matka, no oczywiście po okrzepnięciu, po tym pierwszym szoku, zaangażowała się w działalność, otworzyła fundację i jeździ po szkołach, spotyka się, organizuje spotkania z rodzicami młodzieży tej tak zwanej trudnej, właśnie muzułmańskiej, czy odnoszącej się do korzeni muzułmańskich, po to, żeby uświadamiać rodziców, bo tak naprawdę to rodzice muszą sobie poradzić ze swoimi dziećmi, przedstawić im właściwe wzorce.
To są ludzie albo w pierwszym pokoleniu po emigracji, albo w drugim, którzy też są nieosadzeni tak naprawdę, nie mają swoich korzeni już w krajach pochodzenia i ten islam z krajów pochodzenia gdzieś został zinterpretowany inaczej w nowych warunkach. No a z drugiej strony nie są też jeszcze wystarczająco osadzeni w tej europejskiej rzeczywistości i ta europejska rzeczywistość, europejskie społeczeństwa, europejskie warunki nie pozwalają im na to, żeby w 100% się z Europą identyfikować. I przeciw temu właśnie działają chociażby ci intelektualiści, o których wspominałam. Tutaj są bardzo ciekawe dyskusje na temat tego, w jakim stopniu islam powinien wpływać, powinien kształtować poczucie tożsamości, poczucie przynależności, w jaki sposób w oparciu o islam kształtować różne postawy obywatelskie, jak uczestniczyć w otwartym społeczeństwie obywatelskim i wnosić te wartości, które wynikają z islamu.
Nie ma Pani wrażenia, że troszeczkę już nie ma czasu na dyskusję? Te społeczności muszą podjąć ryzyko. Wspomniała Pani, że ktoś może się bać pójść na demonstrację. Ja rozumiem te obawy, ale to już nie jest moment, kiedy można zaczekać jeszcze pół roku, jeszcze 10 lat. Jesteśmy w momencie, kiedy prawdopodobnie krytycznym, w którym konieczne jest podjęcie bardzo jednoznacznych postaw, bo inaczej wszystko się nam zawali.
Tak, ale do tego potrzebni są silni liderzy wśród tych grup, którzy będą w stanie tych wszystkich ludzi do tego zmobilizować.
A ich nie ma? Nie ma tych liderów?
I ja myślę, że ci liderzy, o ile są, to oni są na tyle rozproszeni, tam nie ma jedności. Stąd też na przykład te obawy takie dość głośne o islamizacji Europy, to jest bajka, bzdura kompletna, bo muzułmanie w Europie są tak podzieleni, że oni nie są w stanie się zjednoczyć właśnie w takim celu. Nie są w stanie się zjednoczyć po to, żeby osiągnąć jakiś wspólny cel. No i niestety tak to będzie trwało. Muzułmanie, tak jak mówię, oni mają bardzo różne poczucie przynależności do swojej religii, do wszystkiego, co z tej przynależności wynika. Mają bardzo różne tożsamości. I bardzo często jest tak, że oni po prostu pracują na to, żeby przeżyć od pierwszego do pierwszego. Znowu coś wybuchło, znowu kogoś zamordowano w imię tej naszej religii, w imię tej naszej tożsamości. No ale na tym ta ich świadomość się kończy. Znacznie łatwiej jest kliknąć lajka na Facebooku, niż pójść na manifestację. A jeżeli nawet się na tę manifestację pójdzie, no to na większą skalę to myślę, nie ma takiej świadomości w tej społeczności, że to może diametralnie sytuację zmienić. Dlatego, że to jest takie zamknięte koło.
W Wielkiej
Z jednej strony mamy tych radykałów muzułmańskich, którzy tą nienawiść tak kreują i ją próbują wyartykułować bardzo silnie. Z drugiej strony społeczeństwa przyjmujące nabierają pewnej nieufności wobec muzułmanów, pojawiają się ataki. I to jest takie zamknięte koło, z którego bardzo trudno będzie wyjść i myślę, że akurat społeczność muzułmańska oby się obudziła i oby tutaj się pojawiły jakieś działania takie złożone i zbiorowe, natomiast no, potencjał, myślę, jest ograniczony tutaj.
A czy przykładem może być to, co dzieje się w Wielkiej Brytanii, gdzie coraz więcej społeczności, coraz więcej rodzin współpracuje na przykład ze służbami bezpieczeństwa brytyjskimi, zwracając uwagę na radykalizację. Czy w innych miejscach w Europie taka współpraca też się pojawia?
To też się dzieje. Pojawiają się różne programy właśnie, tak jak mówię, no przede wszystkim tego uwrażliwiania rodziców na to, co się dzieje z młodymi ludźmi, bo no, niesamowite jest to, że ludzie wychowani w Europie, prawda, młodzi ludzie wychowani w Europie, przeciw tej Europie się odwracają. No to z czegoś się bierze, z czegoś wynika, z jakiegoś braku, z jakiegoś takiego zagubienia. I myślę, że to jest ta fundamentalna taka praca, no mówiąc kolokwialnie, praca u podstaw, prawda, którą należy wykonać. I to się dzieje. Pojawia się coraz więcej tego typu stowarzyszeń, pojawiają się różne inicjatywy imamów, którzy starają się przeinterpretować ten islam, bo tak naprawdę islam w swojej wersji radykalnej jest tylko jednym niewielkim procentem. To jest jedna z wielu możliwych interpretacji, jedna z wielu możliwych propozycji wyłonionych z islamu. I tutaj największą pracę mają do zrobienia właśnie z jednej strony rodzice, to starsze pokolenie, a z drugiej strony autorytety religijne, które będą w stanie przedstawić w atrakcyjny sposób, w taki sposób, który zaspokoi te potrzeby wszystkie emocjonalne, ale ten islam taki spokojny, złagodzony, nie zradykalizowany i nie nawołujący do przemocy po prostu.
Do przemocy. No niestety w tej chwili ten łagodny islam przegrywa również wojnę z czasem i radykalizacja następuje po wszystkich stronach konfliktu, co wzbudzi bardzo, bardzo poważny niepokój.
Z jednej strony...
Ale oczywiście zawsze, zawsze jest nadzieja. Może w którymś momencie okoliczności spowodują, że pojawią się charyzmatyczni przywódcy, którzy rzeczywiście zaczną sobie z tym problemem radzić. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Moim gościem była Marta Widy - Behiesse. To wszystko w dzisiejszym Światowniku. Zapraszam na Facebooka, zapraszam na Twitter, na YouTube'a. Jarosław Kociszewski. Do zobaczenia.